Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Pokewarsów, tym razem. Generalnie dzisiaj odcinek miał być wcześniej, ale ponieważ z przyczyn no takich, że no musiałem coś zrobić i po prostu tak mi się przedłużało, przedłużało i nagrywam to o 22 i wstawię to pewnie od razu po tym, jak nagram to. Na początku, bo część osób nie ogląda jakby odcinków z Arosa, więc chciałbym zaprosić wszystkich na Discorda, który jest w opisie. I generalnie sprawa wygląda tak, że grupa na Facebooku zostanie usunięta pewnie i generalnie teraz wszystko będzie na Discordzie. Myślę, że to będzie akurat spoko. Discorda ogarnęła inaczej. Discorda ogarnęła jedna osoba, właśnie mój widz, więc chciałem podziękować. A dzisiaj tak siedziałem sobie i myślałem, z czego wam by to nagrać. No i teraz tak sobie myślałem, no kurde, coś bym nagrał, ale nie wiem co. No i teraz tak. Zadania stowarzyszenia tak średnio mi się uśmiechają robić, bo no czy w międzyczasie mogę robić, owszem. Co jeszcze mogę robić? Mogę wbijać poziom, ale to jest nudne. Mogę próbować coś znaleźć ciekawego, mogę robić zadania Elma, no też w sumie. Ale sobie przypomniałem, że mamy coś takiego jak profesor Samson. No i tak stwierdziłem, że wezmę sobie, wezmę amatorską. No i akurat taki w miarę spoko dostałem zdanko, a mianowicie no 50 złapanie bugów, 2000 w jakiejś lokalizacji, no i 15 muchomorów. No sobie myślę, dobra, nie jest to jakieś bardzo wymagające, zadania niepowalające, znaczy nagrody niepowalające, ale uśmiechnąłem się, bo jak wiecie, teraz był ten event mini na łapanie bugów i <laughs> szkoda, że akurat wtedy nie miałem tego, ale no cóż, skąd mogę wiedzieć? Więc jak widzicie, udało mi się już prawie zdobyć te 50, no i jeszcze sobie dobijam powoli te 2000 wypraw. Powoli, powoli, bo w międzyczasie gram w Arosa I pewnie odcinki już będą z mojego głównego konta, bo stwierdziłem, że nie ma sensu tracenia czasu na tym koncie, który nie ma sensu, a będą już jakby z tego mojego głównego konta. No, to tylko tyle wstępu. I generalnie, co udało mi się złapać dzisiaj? Znaczy może znaleźć. Udało mi się znaleźć Shiny Embora. Po prostu jak ja to zobaczyłem, to byłem w siódmym niebie, ponieważ Tepig jest moim najbardziej ulubionym starterem ze wszystkich. Jest moim ukochanym. To był mój pierwszy starter właśnie w Pokewarsach. I zawsze chciałem mieć Shiny. No i ja go złapałem na Repeat Ballach. Bo stwierdziłem, że należy się. Bo chcę go mieć. Nie mam pojęcia, gdzie on teraz jest. W czeluściach mojego... O, tu jest. Także jest fajnie. W ogóle twórcy gry, pomóżcie, już nie ma miejsc na Pokebox. Zwiększcie Pokebox. Nie, serio, nie mam już miejsca. Tak trochę słabo, rzekłbym, ale no cóż. I generalnie skończyły mi się bole dzisiaj, więc musiałem dokupić. Więc myślę, że po... Chwila, po ile ja kupiłem? A, po 5000 wszystkiego, więc myślę, że tak starczy na tydzień, dwa, no coś w tym rodzaju. Dobra. Ponieważ, no jak widzicie, netballi mam 5000, a level balli mam 4. Bo ich więcej, ale trochę już dzisiaj przeklikałem. Zresztą, no widzicie, no, zrobiłem prawie 700 wypraw. No. Nie, nie chcemy kamienia. Kamień, wolę zostawić sobie kamień niż przerabiać. No. Moonballa, Scolipede. I właśnie jak zastanawiałem się, no bo właśnie jakby teraz robię próbę. No i tak zastanawiałem się, kurde, no ale nie wiem jakby gdzie szukać. No i wziąłem sobie gablotkę, no i patrzę sobie na Pokemony. No i patrzę, patrzę, okej, tu są bugi, okej. No i skupiłem się tylko na nich, a one występują w lokalizacji, która jest za 6, więc mi się to nie opłaca. Ale od razu Venipede mi się rzucił w oczy i jego ewolucję. I pomyślałem, że ej, dobra, w sumie to jest spoko, bo no to jeszcze można, nie wiem, Joltika, ale no nie, zostaję przy Venipedzie.
No i myślałem, że on będzie w tej lokalizacji, bo tu jest za 4 można podróżować, ale okazało się, że nie. Więc stwierdziłem, że dobra, no trudno, idziemy dalej. I generalnie tak jeszcze myślałem, co można byłoby porobić. <clears throat> I generalnie chciałbym uzyskać wszystkie odznaki, które mogę faktycznie zdobyć. A mianowicie potrzebował, jakby, macie coś takiego w Pokewarsach jak zdobywca regionu. I mam jedynego zdobywcę regionu w Unowie właśnie. I to polega na tym, że robicie wszystkie sale, wszystkie zadania Ołka. Musicie też zrobić wszystkie wydarzenia bodajże. Nie jestem teraz pewien, nie chcę wprowadzać w błąd, więc sprawdzim na szybkości. Poboczne, nie to. Dobra, tutaj jest. O, no, z Unowy się będę posiłkował, właśnie tego słowa brakowało mi. Robicie zadania, robicie sale, bossy właśnie i co jest potem ważne, osiągnięcie lokalizacji, czyli musicie 400 razy bodajże w jednej lokalizacji wędrować, by zdobyć. I każdą lokalizację musicie tak przejść. Więc jest to delikatnie trudne, biorąc pod uwagę, że na przykład w niektórych zadaniach, no inaczej, większość zadań od Ołka jest kompletnie nieopłacalna. Umówmy się, no jakby wydacie więcej niż zyskacie, więc jedyna rzecz, którą zyskujecie, to teoretycznie punkty w rankingu, ale niby nie do końca, no bo ten przelicznik jest taki i tak, i nie, i coś dostaniesz, coś stracisz, no i tak. No, nie wiadomo. No ale no cóż. Dobra. Generalnie chciałem ukończyć Kanto, bo myślałem sobie, dobra, no to zacznę sobie robić od początku. No, tylko właśnie od tego momentu cały czas próbuję wbić po 50 poziomy moim Pokemonom, ponieważ zepsułem i nie doczytałem, że wszystkie Pokemony muszą mieć co najmniej 50 poziom, a nie będę wydawał znowu kasy na to, żeby... Jak to się nazywa? No bo poświęciłem powiedzmy kamienie i przedmioty, które <clears throat> miałem w swoim plecaku. No, ale się tak wydarzyło, że No jeszcze pokupowałem różne przedmioty, bo nie miałem wszystkich. No i tak wyszło, że wydałem na to dużo. No i niestety, no Houston, Houston, mamy problem. Ja chcę tu oddać, a okazuje się, że mogę oddać tylko jednego. No i od tego czasu wbijam 11 Pokemonów. Powoli, bo powoli, ale kiedyś na pewno osiągnę. Jeśli ktoś by chciał pomóc mi jakby wybijać levele w tych Pokemonach, no byłbym wdzięczny, jakby nie patrzeć, no bo no jest to ciężkie, ale z jednej strony spoko jest to, bo tak to nie tracę jakby tego poziomu, nie tracę poziomu i chociaż trochę tam zyskuję. Bo jakby no mój Greninja ma 130 poziom, czyli maksymalny, więc jakby ten exp by znikał, tak? Nie byłoby jakby przełożenia na nic innego, a w ten sposób mogę wybijać poziomy, chociaż to jest też taka trochę syzyfowa praca. Ale no cóż, życie. Generalnie jak ja to nagrywam, to jest sobota. Tak? Jest sobota? Tak, jest sobota, dobra, musiałem ogarnąć. <laughs> Mamy sobotę. Tydzień temu był właśnie ten mini event, więc na przykład jeśli byłby na przykład za tydzień ten znowu mini event dotyczący jakiegoś typu, no byłoby pewnie spoko. Bo tak to bym mógł jakiś live puścić, ewentualnie odcinek. No tego typu rzeczy, nie? Dobra, ale jak na razie właśnie skupiam się na razie na zdobyciu tutaj. No, 4 Pokemony jeszcze muszę złapać typu bug. W sumie z jednej strony to jest tak, że mówię na niektóre Pokemony, nie wiem, czy na przykład on jest typu normalnego zamiast normal, czy flying, latający. No to jest taka trochę w sumie, nie ma zależności w sumie, po prostu mówię, jak jest mi wygodniej. Więc brakuje mi jeszcze 4 robaczych do złapania. A ponieważ łapię bez obniżonego poziomu, czyli łapię na 50 poziomie zamiast na tych niższych, no to jest logiczne, że nie zrobię tego tak szybko. Ale na pewno jak skończę tutaj, w tej lokalizacji, to pójdę do posiadłości może jak to się nazywa? Litwików, kurde.
O, nie wiem, Litwick? Nie wiem, no mniejsza. No do tej posiadłości. No i tam po prostu jest najwięcej duchów teoretycznie właśnie na robienie tej mojej próby. I mam nadzieję, że przynajmniej za tą w końcu już dostanę kamień Z ognisty. No to bym bardzo byłbym szczęśliwy, gdyby w końcu mi dropnął. No, na początku chciałem wodny i udało mi się w końcu wydropić wodny, ale no nie jest to jakieś bardzo... O, właśnie, kolejny twardy kamień. Drugi właśnie. O, i tu już nawet ten Shiny Emboar. W sumie nie wychodziłem z gry, więc mam to zapisane w... No, w opisie, no. Tu chciałbym, o. No i więc zostały mi jeszcze dwa Pokemony. No, robi się trochę długo, ale nie będę narzekał. Bo nawet tak chwilę, tak z 15-20 minut poklikać nie jest nawet takie złe. Tylko właśnie w tej grze potrzebny jest cel, bo jeśli nie macie celu, w który chcecie osiągnąć, no to ta gra przestaje mieć sens. No, na przykład mam teraz dwa cele. Dobra, może tak z trzy. Bo chciałbym wbić właśnie z tymi oznakami, czyli każdy zdobywca regionu, bo to po prostu ładnie wygląda. Plus, no, to na tym się zatrzymajmy. Następnie chciałbym wbić w końcu 1 miliard jenów. No jestem, no, nie powiem, że blisko, bo jeśli powiem, że jestem blisko, to bym skłamał. No powiem, że jestem, jeśli będę miał 50 milionów plus 1, to wtedy mogę powiedzieć, że jestem w połowie, tak? Ale no niestety jakby są wydatki w międzyczasie nieprzewidziane lub przewidziane, więc wiadomo. I generalnie następnym celem będzie wbijanie Charizardowi jakby statystyk. Tak, no bo on na razie jest zrobiony na 3000 specjalnego ataku, 10 tysięcy prędkości i 10 tysięcy życia. A chciałbym, żeby jego poziom umiejętności skoczył na wyższy, więc na pewno chciałbym, żeby, nie wiem, wbić może na te 6000 specjalnego ataku. No powiem tak.
Wbicie mu wyższego poziomu na pewno będzie trudniejszy i czasochłonny, bo zobaczcie. Kasę, żeby zebrać no, wyższą kwotę, no, żeby chociaż na jakiegoś Pokemona albo tego typu rzeczy, no to musicie poświęcić dużo. Nie pamiętam, ktoś na live mówił, że ma miliard 300 czy 400. Zapytałem się, ile zbierał. On odpowiedział, że zbierał rok czy dwa. Więc zobaczcie. Zbieranie kasy przez na przykład, nie wiem, zbieracie kasę przez rok. Nie wydajecie, trzymacie, łapiecie poksy, w ogóle super jest. No i przychodzi ta wielkopomna chwila, jakby wbijacie swojemu Pokemonowi statystyki. I to, co zbieraliście przez rok, idzie w 5 minut. Z jednej strony dalej macie tą niby kasę, bo jest w Pokemonie. Ale z drugiej strony dalej boli, no bo poświęciliście czas tylko po to, żeby wbić liczby w grze, która i tak nie zmienia w nic w waszym życiu. Ale no cóż, gramy, bo nam się nudzi, nie? Nieprawdaż? No prawdaż. Dobra, generalnie gadam i gadam, już 3 ołki minęły, a ja dalej nie zdobyłem tego jednego ostatniego robala. Dobrze, no te pigi fajnie, lubię was, ale nie teraz, dajcie mi robaczego. Ech, dobra, to będzie trudniejsze chyba. No bo jednak nie chcę walczyć w tej lokalizacji, bo szkoda mi ołków na nią. Wolę w posiadłości, żeby robić sobie już przy okazji próbę. No właśnie tego mi brakowało słowa. Więc no cóż, trzeba klikać i zbierać. Ale no chciałbym w tym oku już się zmieścić, bo nie ukrywam, że jednak no to jest tylko, że, inaczej, za to zadanie i tak nie dostaję nic wygórowanego, co byłoby dla mnie jakoś mega zastrzykiem czegokolwiek. Na pewno spróbuję w miarę szybko osiągnąć jakby Skończ inaczej. Postaram się szybko ukończyć to zadanie po to, żeby spróbować może zaawansowany lub po prostu nie skaczmy jeszcze tak bardzo, bo jeśli dobrze pamiętacie moje odcinki czy relacje po prostu z tych zadań, no pewnie pamiętacie, że no nie były one kompletnie opłacalne, bo wykonanie jakiegokolwiek zadania było po prostu masakryczne. W ogóle zastanawiam się nad jedną rzeczą, bo te zadania są już od jakiegoś czasu, ale dalej jakby ten sezon, jakby dalej nie ma sezonu. Nie skończył się. Więc jestem ciekawy, kiedy skończy się. No, bo jednak jest tylko topka i tyle. Możecie napisać, kiedy w końcu się skończy, lub czy wy w sumie też robicie, czy zapomnieliście o tym, bo jeśli mam być szczery, to zapomniałem o tym. A przypomniało mi się tak po prostu instant. Na przykład jeśli... Dobra. <clears throat> Mam ukończone. Chwila, teraz nie pamiętam kompletnie. Czy to było tu? Tak, to było tu, dobra. Huh. Dobra. I teraz mogę sobie dokończyć elegancko. Litwick, dzień dobry. No nie złapane, no niestety. No, trudno się mówi. Jest dobrze. 50, to już jest zrobione, więc teraz wystarczy poklikać jutro, pojutrze i będzie zrobione, więc myślę, że będzie git. Ja dziękuję za uwagę. Jeśli wam się spodobało, to oczywiście wiecie, co robić. Jeśli chcecie dołączyć do Discorda, to również zapraszam, link w opisie. Na pewno będzie to łatwiejsze do skomunikowania się ze mną. Plus będą tam więcej informacji i będzie na pewno bardziej to rozwijane niż grupa na Facebooku, która w sumie taka jest bez sensu trochę. Więc cóż, ja dziękuję za uwagę. No i co, widzimy się w następnym pewnie odcinku z Arosa, więc jeśli chcecie, zapraszam, jeśli nie, trudno. Mam nadzieję, że wam i tak się spodoba. Więc ja dziękuję i do następnego. Siema!